Jest zwycięstwo w Oświęcimiu, nie takie łatwe, ale jak można podsumować to spotkanie?
Ciężkie spotkanie, myślę, że dla obu drużyn ciężko psychicznie było wrócić do playoff modu, bo też uważam, że ta przerwa była długa, 8 dni od przegranego semifinale i ciężko było złapać tempa i a dzisiaj taki, myślę, że wyrównany mecz i no, w dogrywce daliśmy mi bramku, byliśmy szczęśliwi i cieszymy się z tego.
Co dzisiaj było kluczowe, bo wydaje mi się, że chyba rywale mieli częściej inicjatywę dzisiaj.
Kluczowe, nie wiem. Na pewno bramkarz nas podtrzymał, też dobrze wybroniliśmy osłabienia. I ciężko, ciężko. Dzisiaj myślę, że było dużo okazji z obu stron, ale jakoś się to nie chciało wpaść do bramki. I ja myślę, że z naszej strony najważniejsze te wybronione osłabienia.
Właśnie, jak wy traktujecie w ogóle te mecze o brąz? Czy one są potrzebne, czy nie? Czy liczy się po prostu tylko finał?
No, a wiesz co, ja nad tym się nie zastanawiam, czy jest to potrzebne, bo tak jest to ustalone, ja z tym nic nie zrobię i wiemy o tym cały sezon, że kto odpadnie w semifinale, gra o trzecie miejsce. I jest, no. Z drugiej strony masz jeszcze jakąś drugą szansę coś tam zrobić z tym sezonem. Możesz zakończyć go wygranym meczem, coś zawsze lepsze jak, nie wiem, na przykład przegrać w finale, tak przegrać ten ostatni mecz. Coś to do siebie ma, też gramy dłużej, dla kibiców fajnie, nie? Ale też ciężko jest do tego się zmotywować, bo wszystkie siły psychiczne, fizyczne dawasz do tego semifinale i jak odpadniesz, no nie jest to idealne, ale z drugiej strony, jak gadam, chcesz dobrze zagrać jeszcze i może coś osiągnąć w tym sezonie.
Teraz czeka Was mecz u siebie, no na pewno będzie Wam łatwiej, no bo będzie wsparcie własnych kibiców.
Tak, na pewno w domu się nam gra lepiej i będziemy się starać, żeby zamknąć tą serię i zdobyć to trzecie miejsce.
Co może przesądzić o losach tego sobotniego spotkania? Czy to będzie zupełnie inny mecz niż dzisiaj?
Tak, myślę, że będzie trochę inny, bo już też zagraliśmy to jedno spotkanie po tej przerwie i trochę myślę, że obie drużyny złapią ten meczowy rytm i myślę, że może to być trochę lepsze spotkanie i też Unia na pewno nie będzie chcieć przegrać ten mecz i my na pewno będziemy chcieć go wygrać, to znaczy, że będzie dobre spotkanie i my będziemy się starać o wygrać.